Mistrzyni świata w boksie, a nie potrafi.
Ania, weź dalej. Wypierdalaj. Co ty, co ty w ostatniej walce zrobiłaś?
Czy my jesteśmy?
Się napompuj, bo za mało.
Co w ostatniej walce zrobiłaś?
Ćwiczysz kurwa w ciemności. A ty co zrobiłaś?
Dobra. Dobra.
Mistrzyni świata w boksie nie dosyć poprzednią walkę w pierdol dostała, a teraz co?
No i co? No i co? A walczyłam w boksie?
No teraz co? Ale no i co z tego, że kurwa nie walczyłaś w boksie, ale dostałaś wpierdol, a to się liczy.
Ania, ale, nie, ale Ania, ale nie chce, ale nie chce cię nikt. Nie masz zasięgów, nie chce cię nikt.
Ale ciebie nie chcę, bo dlatego wybierasz dzieciaki.
Nie masz zasięgów. To federacja ciebie nie chce.
Dostałeś, do... wiesz co? Nie pierdol mi o zasięgach, nie pierdol mi o zasięgach, bo akurat Jessica, z którą walczyłam ze, ze mną, nie ma w ogóle zasięgu.
Pogadaj z włodarzem, pogadaj z włodarzem. No wzięli cię na przetarcie, żeby ci dała.
Tego się nie spodziewałem, moi drodzy. Natomiast z tego, jak ta dyskusja była prowadzona, wynika, że chyba tej walki nie będzie.
Nie no, ja chciałam z Anką walczyć, ale federacja po prostu zamieniła mi na inną rywalkę. No to nie moja wina, że ona się podobno nie sprzedaje, nie ma zasięgów, a <clears throat> z Jessicą jak walczyła, no to Jessica po prostu miała ją, tak powiem, no wiesz, na pierwszą walkę, żeby po prostu wygrała, no. <clears throat> Sorry za moje gardło. <coughs>
Gratuluję, muszę od razu powiedzieć, że widzę, że gdzieś tam jest krew w oczu, jak się w oczu, w jednym oku, przepraszam. Jak się w ogóle czujesz?
Nie, dobrze się czuję, naprawdę fajna walka. E, mogłam trochę dziewczyny bardziej na dystans trzymać, ale wiesz, to tak sobie wkręciłam w głowę, że chcę jakąś, wiesz, wykończyć przed czasem, a to jest dwa na jeden, jedna mnie trzymała, druga mnie, wiesz, gdzieś tam biła e, <clears throat> w, z boku, także no interesujące było.
No bo wiesz, na papierze wiemy, co ty potrafisz, co one, natomiast zawsze jednak są dwie rywalki i gdzieś trzeba się do tego przystosować.
Tak. Tak.
Miałaś obawy z tym związane?
Nie, nie, po prostu myślałam, że szybciej jakąś, wiesz, skończę i widziałam, że Karolina już nie miała siły w drugiej rundzie, ale siostra jej broniła. Wiesz, jak ja się um, uwzięłam na Karolinę, no to tam gdzieś od razu z boku atakowała mnie Paulina. Ja myślę, że kibicom się podobało, naprawdę. Na pewno nie chciałabym już takiej walki, że ja mam duże rękawice, a rywalki małe, nie? Bo to jednak trochę mi zabiera siłę ciosu.
No wiadomo, o to chodziło, żeby zwiększyć ich szanse, natomiast one ci zaskoczyły w jakiś sposób, pokazały charakter, jak ty na to patrzysz?
Na pewno dziewczyny pokazały charakter. Ja wiedziałam, że Paulina, widziałam jej walki i widziałam, że ona będzie parła do przodu. Przepraszam, gardło, muszę się napić.
Jasne, nie ma problemu, słuchajcie, czekamy naszą mistrz- na naszą mistrzynię, która już do nas wraca.
Dobra, jedziemy, jedziemy z tematem. Za dużo gadania, za dużo śpiewania. No, wiedziałam, że dziewczyny będą mnie we dwie atakować. E, po prostu myślałam, że e, szybciej Karolinę zastopuję, ale siostra jej naprawdę dobrze broniła. Jak próbowałam, wiesz, usiąść na Karolinie, to, to Paulina mnie stopowała. E, czy zaboksowałabym inaczej? Chyba zaboksowałabym bardziej na dystans, albo po prostu tak jak mówię, no chciałam się gdzieś tam bić, ale było za dużo klinczy. No ale tak to mi się podobało.
To jest w ogóle taki trend, który ostatnio obserwujemy coraz częściej, że dwie osoby na jedną, to jest coś, co tobie się podoba, to jest w ogóle taka formuła walki, w której mogłabyś też brać udział dalej, czy jednak wolisz walki jeden na jednego?
E, wolę jeden na jednego, ale to dwa na jeden było naprawdę super przeżyciem. E, I kurde, tam się mogło wszystko wydarzyć, wiesz, to było takie, nie wiem, no jeden cios mógł, wiesz, skończyć, e, zabawy. Wiesz, jakbym wyszła, no nie wiem, z samą Pauliną, z Pauliną jakbym wyszła sam na sam, to myślę, że, e, że byłoby interesujące, z Karoliną to nie miało sensu, także bardzo fajne zestawienie, naprawdę super zestawienie. Mam nadzieję, że nikomu kuponów nie popsułam. <laughs> A raczej, raczej w odwrotną stronę, bo ludzie na mnie stawiali. Także ja jestem w ogóle za. Duże, me-, mega zainteresowanie. No co, krzywdy chyba sobie nie zrobiłyśmy. Każda wraca do domu. Tylko to zakończenie całego pojedynku, gdzie Hellboy się bardzo nieładnie zachował, bo <clears throat> trener mówi, że on mnie podobno wyzywał od suk jakichś tam innych i to jest bardzo niefajne zachowanie, bo Hellboya mój trener tarczował w naszej szatni, przygotowywał go jakby do wyjścia do pojedynku, a później ten, wiesz, na mnie e, wyzywa mnie. To już było jakby niepotrzebne. Mój trener się potem nakręcił, także nie wiem, może powinni to wyjaśnić w oktagonie.
A o właśnie, bo wiesz co, bo my to oglądamy na ekranie dużym, ale bez dźwięku i nie widziałem, że coś się dzieje, że twój trener ruszył w stronę Hellboya, a ty nam dopiero to wyjaśniłaś.
Ja tego w ogóle nie, nie słyszałam, ale Andrzej mówił, że on wyzywał mnie jakiś suk i w ogóle na K. W ogóle jakby nie wiem, o co chodzi, już po walce było i, i po co to, jakby walczyłyśmy ze sobą, było nakręcenie. Ja w ogóle z Hellboyem nie miałam żadnego dymu. Jakby ze sobą nawet przed walką rozmawialiśmy, jakby, no nie wiem, wszystko było w takiej, z nim raczej tak neutralnie. No i tak jak mówię, przed walką przyszedł do nas do szatni, mój trener go rozgrzewał, a potem, wiesz, awantura. Nie wiem, dziwnie to wyszło.
No to jest taki świat, natomiast chciałem ciebie zapytać też w kontekście tego, co działo się przed momentem, zanim rozpoczęliśmy naszą rozmowę. Co dalej? Jaki ty masz pomysł na siebie w tym świecie? Może ktoś zalazł tobie za skórę i ktoś jest już na celowniku Ewy Cleo Brodnickiej? Jak to wygląda?
Jest kilka dziewczyn, może teraz jakaś walka właśnie jeden na jeden, nie wiem, Linkiewicz, um, Owczarz, jeden na jeden, a potem zróbmy znowu frika. Myślę, że to się w ogóle ludziom się te stójkowe walki bardziej podobają. Wiesz, na przykład dwa na jeden, gdyby to było M M A, to jest w ogóle bez sensu moim zdaniem takie zestawienia robić, bo dwóch łapie tego jednego i przeważnie go kończy, więc ja nie wiem w ogóle, czy mają sens takie walki w M M A, ale w stójkach jest to naprawdę mega interesujące. Dużo się działo, w ogóle dużo ciosów, dużo zamieszania. No, także dziękuję, dziękuję bardzo wszystkim za kibicowanie.
Powiedz mi, jak ty na to patrzysz, jako sportowiec też w tym świecie, na trochę z jednej strony może trudniejszy okres dla frików, a też z innej strony na to, że wiele osób gdzieś teraz ważnych, decyzyjnych uderza w ten świat. Ty jesteś spokojna, że to przetrwa, jak to wygląda?
Ja jestem spokojna, myślę, że friki przetrwają, dlatego że wzbudzają bardzo duże zainteresowanie społeczeństwa. A jakby frików nie było, to każdy z tych ludzi, którzy biorą tutaj udział, też by sobie poradzili w jakichś innych dziedzinach, także ja się o to naprawdę nie martwię.
A jak patrzysz na świat sportu i widzisz też koleżanki, kolegów po fachu, to, to widzisz, że oni jednak gdzieś fajnie się prezentują w ringu czy w klatce, ale brakuje tej strony marketingowej, nie promują siebie tak, jak powinni. Jak to wygląda?
E, no, <laughs> jeżeli ktoś się nie promuje w dzisiejszym świecie, w social mediach, no to praktycznie tak jakby nie istniał, także um, no trzeba trochę jednak mieć kontakt z widzami, żeby ich zachęcić do tego, żeby oglądali. Także może kiedyś sportowcy bardziej się nauczą, że jednak trzeba i trochę w social mediach zachęcić widzów do oglądania, a później robić już prawdziwy sport. No ale tutaj jesteśmy na frikach i to jest e, cyrk. <laughs>
To jeszcze mi powiedz, bo ja w tym roku pierwszy raz w swoim życiu, e, słuchajcie, wybrałem jakieś noworoczne postanowienia. Ewa Brodnicka ma jakieś noworoczne postanowienia, jak to wygląda?
O, <laughs> no tak, piosenka, piosenka, to przyjaciółka podpowiada. E, tak, e, chciałabym stworzyć jeszcze kilka piosenek i słuchajcie, dam ci się poderwać, bo wyszła moja nowa nuta. E, dokładnie wczoraj była premiera i pójdę w tym kierunku, tylko e, jak gardło mi dojdzie <laughs> do, do zdrowia. <clears throat> Nie wiem, czy ja za dużo gadałam, czy za dużo śpiewałam, ale coś padło mi gardło. <clears throat>
Ostatnie pytanie, trochę o inny świat. Takie pomysły. Nawet nie wiem, czy Mariusz Grabowski był zwolennikiem, czy nie, bo wiadomo, że on tu jest e, jakąś osobą decyzyjną, ale to pan Mariusz kiedyś powiedział, jeżeli w Gromdzie kiedykolwiek pojawi się walka na gołe pięści z udziałem kobiet, to pierwszą, która zawalczy, będzie Ewa Brodnicka. Cokolwiek się kiedyś może wydarzyć, to już można zapomnieć.
Wszystko się może wydarzyć, nigdy nie mów nigdy. Ja w ogóle e, jestem bardzo wdzięczna Mariuszowi za to, że kiedyś dał mi szansę zaboksowania e, w Tymeksie i zawsze będę do niego podchodziła z sentymentem. I może kiedyś, jeżeli zrobi taką walkę kobiecą, to, to może bym się zdecydowała. Ale może w jakichś małych rękawicach albo chociaż w tejpach, żebym sobie rąk nie połamała. <laughs> No.
Kończymy wywiad, włączamy piosenkę, słuchamy tej nuty. Ewa Kleo Brodnicka, wielkie gratulacje, bardzo tobie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dzięki.
Dzięki.